W pierwszej dekadzie czerwca w Zakopanem Kościelisku odbyło się doroczne, już 27. Sympozjum Drobiarskie. W wydarzeniu prócz producentów jaj zawsze bierze udział liczne grono przedstawicieli firm oraz grono reprezentantów świata nauki. To w Polsce jedyne tak szerokie i reprezentatywne spotkanie tej branży. Podczas prezentacji i wykładów, a także w czasie rozmów w kuluarach, omawiane są problemy i wyzwania, przed którymi staje polski producent jaj. Na czele tych palących zagadnień są choroby drobiu. Wirusy takie jak ptasia grypa stanowią poważne wyzwanie dla hodowców drobiu. W Japonii już ponad 11 milionów kur niosek zostało ubitych sanitarnie z powodu ptasiej grypy, a w Stanach Zjednoczonych liczba ta wynosi 44 miliony. W Polsce również obserwujemy wzrost zachorowań na ptasią grypę, co wpływa na produkcję jaj. Innym problemem są wzrastające koszty produkcji. Wysokie ceny paszy, energii elektrycznej i innych surowców wpływają na koszty produkcji jaj. To wyzwanie dla hodowców, którzy muszą utrzymać rentowność swoich ferm. Wciąż podejmowane są kwestie związane z dobrostanem zwierząt. Polska jest największym producentem drobiu w Europie, ale kwestie związane z dobrostanem zwierząt wciąż stanowią wyzwanie. Warto podkreślić, że Polska jest trzecim co do wielkości producentem jaj w Unii Europejskiej, a produkcja jaj w pełni zaspokaja krajowe potrzeby, pozwalając przy tym na spory eksport. Sympozjum drobiarskie to doskonała okazja do omówienia tych problemów i poszukiwania rozwiązań na przyszłość.
I tak dalej, czyli pan Andrzej Kamionka
Tradycyjnie, mieszając humor z powagą, otwarcia
Poziom stresu 120.
zechce otworzyć, a nie zamknąć, żeby ci, którzy przyszli, byli po
sympozjum dokonał Andrzej Kamionka z firmy Opol-Drob.
Za dużo nie mówić.
prostu
Zanim jednak otworzę, chciałbym wspomnieć osoby, których już między nami nie ma, a które no, były dla nas wszystkich ważne. Mówię to o profesorze Wężyku, który lata całe nas zabawiał również, był duchem tej konferencji. O drugim Staszku, Staszku Błahucie, który pewnie, gdyby nie choroba, nie opuściłby żadnej konferencji. I Tomku Witkowskim z WTB. Jeśli można, uczcijmy chwilą ciszy ich pamięć, bo naprawdę byli tego warci. Proszę o powstanie Państwa chwilkę. 27. Sympozjum Drobiarskie uważam za otwarte. Życzę owocnych obrad wszystkim Państwu. Dziękuję.
O ogólnej sytuacji dotyczącej produkcji jaj w Polsce oraz o nowym systemie do produkcji jaj firmy Big Dutchman opowiadali Michał Zmitrukiewicz oraz Patryk Szychulski, reprezentanci firmy Big Dutchman Polska.
Jasno, na dwupoziomie systemu. Mamy już jeden taki system, mamy dwa takie systemy na pierwszym poziomie. Kontrola systemu istotna jest możliwa do wspinania się wszystkich.
Tam również dużą prezentację ze wszystkimi szczegółami i mogę wtedy odpowiedzieć na.
Nowe rozwiązanie, Virkon H20 w wodzie do picia, zaprezentował Cezary Pawłowski z firmy Elanco Poland.
Także te wszystkie rzeczy, czyli pozostałości, zmniejszoną liczbę surfaktantu, który jest niepotrzebny. Surfaktant w Virkonie S jest nam potrzebny do tego, żeby utrzymać wilgoć nasieni.
I nie mamy się wcale czego wstydzić.
O białkowych produktach fermentowanych, przydatnym narzędziu redukującym presje bakteryjne na fermach drobiu opowiadał dr Robert Hachaj z firmy
Nasza produkcja.
To jest wszystko, co możemy zrobić, żeby potem nie mieć problemów z, że tak powiem, skórami.
Fitstar. Jak osiągnąć sukces? Sprawdzone strategie żywieniowe dla niosek to temat wykładu Izabeli Kaczmarek z firmy The Hayes.
Dlatego, że które też na początku te 5 tygodni to jest używają nawet, produkują na...
Handlowi reprezentanci wielu czołowych firm mogli na swoich stoiskach zaprezentować swoje produkty.
I tutaj chciałam powiedzieć, to stres cieplny.
Idalia Sachaj-Zawadzka reprezentowała także firmę The Hayes w swoim wystąpieniu zatytułowanym Jak ograniczyć stłuczki i zmniejszyć straty finansowe na fermie.
Do krojenia. Tutaj mamy czyli materiała z polikarbonu. To, co od razu mogę Wam wspomnieć, żebyście to sprawdzić, to są przejścia między tym głównym pasem a tym pierwszym plastikowym elementem, bo tutaj jajka obracają się wokół własnej osi.
Stosowanie preparatu Orego Steam u niosek towarowych, doświadczenia terenowe to temat wystąpienia Marka Rymanowskiego z firmy Anpario.
Przeciwstresowy. I tutaj nawiązując do wykładu Hejsa wcześniej, który czy wyrównać stado, czy zabezpieczyć je przed stresem, czy inne rzeczy.
O wpływie ekonomicznym kokcydiozy na produkcję drobiarską obszernie informował Michał Turek z firmy MSD Animal Health.
Gatunków jajnymi, żeby szczególnie dlatego one występują pierwsze, później przychodzą.
Broilakt, zasiedlanie stad drobiu pełną fizjologiczną mikrobiotą jelitową, to temat wykładu doktora Michała Gaguckiego z firmy Orion Pharma Poland.
Zajmują się epidemiologii, która ogranicza wprowadzenie stłuczek wielodniowych. Taki jest koncept, oczywiście w praktyce życie trochę. Platformę, która się nazywa Urban, w której są rejestrowane przeloty i migracje wszystkich zwierząt dziko żyjących, które mają założony GPS.
Profesor Mariusz Korczyński z Uniwersytetu Przyrodniczego we Wrocławiu przedstawił wyniki badań nad prognozą czasową i przestrzenną grypy ptaków.
Roboty z tym było dosyć.
Ultradyfuzja, nowatorska technologia o szerokim zastosowaniu w produkcji drobiu, to temat wystąpienia Anny Sobieszczańskiej z firmy Tefa.
Weil ich denke, die meisten von Ihnen werden Agri Advanced Technologies noch nie gehört haben.
Johannes Grafe z firmy Agri Advanced Technologies obszernie omówił temat. Wyzwania związane z determinacją płci zarodków in ovo, co słychać w Europie.
I teraz jeżeli ktoś, sama osobiście niedaleko swojego domu mam taką fermę, gdzie jest jeden spadł.
Katarzyna Gawrońska oraz Mariusz Szymyślik z Krajowej Izby Producentów Drobiu i PASZ omawiali i analizowali zagadnienia w temacie średnioterminowe wyzwania, szanse i zagrożenia dla sektora jaj w Polsce w kontekście aktualnej sytuacji rynkowej.
Ponieważ one były wyłączone.
Tutaj mamy, natomiast
Na tym zakończyła się część oficjalna sympozjum.
czyli ostatnie 3 miesiące to będzie.
Część merytoryczną sympozjum uważamy za zamkniętą.
Po chwili poobiednej siesty uczestnicy sympozjum spotkali się na wieczorze regionalnym w Sałasie Halnym. Tam, wśród obfitości regionalnych przysmaków i napitków, przy przygrywającej góralskiej kapeli kontynuowano dyskusję, zawierano nowe, cenne znajomości. W części grillowej nie brakowało oscypków, moskoli, kiełbasek z rusztu, była wzbogacona żeberkami kwaśnica i inne przysmaki. Dobra zabawa i ożywione rozmowy trwały do późna. Sprzyjało im wspaniałe tatrzańskie, rześkie powietrze. Następny dzień był dniem zakończenia sympozjum. Zdecydowana większość uczestników wróci tu za rok. Zapraszamy.
Już za momencik tych azjackich seksownych pań. Są z nami panie!
XXVII Sympozjum Drobiarskie mogło zostać zorganizowane dzięki wysiłkowi finansowemu następujących firm: Anpario, Big Dutchman Polska, The Hayes, Elanco Poland, Fitstar, Krajowa Izba Producentów Drobiu i Pasz w Poznaniu, Lohmann Breeders, MSD Animal Health, Orion Pharma Poland, Tefa oraz Opol-Drob.